No i pierwszy dziewiczy kurs siedem dziewiątki przed nami. Przyczepa zaczepiona, idę sobie tylko buty zmienić i pozamykać i jedziemy. Co psiaki? Ej, normalnie jak cienie za mną, nie? Ej, jak cienie. Zobaczymy, jak to w transporcie się sprawuje. Wszystko zaczepione, światła w przyczepie są. Także pomału można jechać. Ktoś mi pisał o przeciąganiu liny, żeby zrobić coś takiego. A kurde, może, może, nie powiem. A może byśmy tak to zrobili na jakąś okrągłą rocznicę, co? Chociaż do stu tysięcy subskrypcji to jeszcze uuu, brakuje jak do renty, nie powiem komu. Natomiast co chciałem wam dzisiaj powiedzieć, z racji tego, że troszeczkę już tym, tą siedem dziewiątką pojeździłem, zarówno w pracach polowych z głęboszem, ale myślę, że jak z głęboszem, to i bardzo podobne odczucia będą przy Kultusie. Być może inne będą, jeżeli chodzi o talerzówkę. Również ciągnik poszedł do transportu, więc jakieś tam swoje pierwsze spostrzeżenia mogę wam przedstawić. Oczywiście różnice konstrukcyjne, jakie są między ciągnikami, no wpływają dość mocno, bardzo istotnie na odczucia, no bo gdy w ciągniku po lewej stronie nie mamy miękkiej osi, a w ciągniku po prawej mia-, mamy tą miękką oś, dodatkowo po prawej stronie mamy siedzenie Active Seat, po lewej zwykłe pneumatyczne, no to już odczucia wjazdy, z jazdy będą zdecydowanie inne na korzyść siedem dziewiątki. No każdy, kto zresztą jeździł na miękkiej osi samej chociażby, no to już wie, że komfort jazdy jest zdecydowanie inny aniżeli na ciągniku z, ze sztywną osią. W siedem ósemce ratuje sytuację dołożony przeze mnie i wiszący w dalszym ciągu partyzancko akumulator gazowy do przedniego tuza i po zawieszeniu obciążnika, tego niedużego dziewięćset kilogramowego, już zdecydowanie komfort jazdy się poprawia. Już myślę, że użyję takiego określenia, że już można śmiało w transporcie sobie jeździć dosyć, dosyć wygodnie. Zawsze będzie to, będą odczucia gorsze i sam komfort będzie gorszy niż w ciągniku, kiedy, gdzie mamy miękką oś, ale jednak już zdecydowanie ta amortyzacja poprzez obciążnik poprawia dość znacząco jazdę. Kolejna sprawa, no to przekładnie. No tu mamy Power Quada pięciobiegowego, cztery pół biegi, tu mamy przekładnię, nie wiem jak to nazwać, bezstopniową, automatyczną. Mm, takie coś jak w skuterze, tak? Dodajemy gazu i jedziemy. W Audi coś takiego się nazywało bodajże Tiptronic mniej więcej. I tu mamy to samo. I teraz no przeskok jest, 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 no nie powiem, że olbrzymi, no nie, to chyba jest za, za mocne słowo, ale jest na pewno bardzo na plus. Ja tutaj pomijam kwestię awaryjności, ewentualnych kosztów naprawy i tak dalej, bo to No to jest, jakby ma na pewno olbrzymi wpływ na podej- podjęcie decyzji, jaką skrzynię wybrać, ale pozwólcie, że skupię się tylko i wyłącznie na takich odczuciach typowo personalnych, moich osobistych, mm, może nie do końca obiektywnych, ale no takich moich po prostu, tak? Mam dwa ciągniki, dwa różne ciągniki, więc mogę je sobie śmiało porównać. No zdecydowanie AutoPower jest skrzynią przyjemniejszą w pracy, przyjemniejszą w użytkowaniu, taką bardziej energo, ergonomiczną, fajniejszą. Dodatkowo no tutaj dzięki temu, że jest AutoPower, mamy też i podłokietnik od razu z elektrozaworami, wszystko mamy pod ręką. No to wiadomo, jest to na duży plus, aniżeli gdzieś tam szukać, sięgać z dala od fotela. No i silniki. Tu mamy sześć osiem bodajże litra, to samo co w sześć szóstce. Natomiast silnik, a dobra, a tu mamy osiem jeden. Natomiast ten silnik sześć osiem to jest bardzo udana konstrukcja, on wychodził też w kombajnach, tam robili z niego pod, pod trzysta koni i z tym silnikiem się nic nie działo, więc jakby o, okej, pojemnościowo wiadomo osiem litrów super i tak dalej, natomiast ze względów takich w ogóle użytkowych, to ten silnik sześć osiem z siedem ósemki żadnych problemów nie, nie sprawia, żadnych ponad normę, bardzo trwałe, mocne silniki elastyczne. Mm, brzmienie silnika, tak jak mówiłem, dla mnie te z siedem ósemki jest fajniejsze, aczkolwiek dzisiaj, tak, po śmieci przyjechali. Aczkolwiek z silnik ósemki dzisiaj w transporcie, on dopiero kiedy, tak wiecie, silnik jechał na niskich obrotach, tam tysiąc czterysta dodało się gazu, to wtedy było słychać te burczenie w końcu. W polu siedem dziewiątka jest dużo bardziej elastyczna. I teraz pytanie tylko, czy to jest zasługa silnika, czy przekładni? Moim zdaniem jest to zasługa przekładni. Tak mi się wydaje. Chociaż na chłopski rozum większa pojemność, większy moment obrotowy, bardziej silnik odporny na obciążenia, posiadający no właśnie ten większy zapas wynikający z pojemności, który pozwala na lepsze zbieranie się silnika i, i właśnie takie, taką odporność na, na chwilowe obciążenie. Natomiast ja mam odczucia takie, że to skrzynia tu robi robotę. Mianowicie jeżdżąc z głęboszem na obrotach tysiąc pięćset tysiąc sześćset i prędkościach pięć sześć na godzinę, tym ciągnikiem robiłem te same prędkości na obrotach tak tysiąc siedemset do tysiąc dziewięćset, no czyli powiedzmy średnio tysiąc osiemset, czyli mamy w zaokrągleniu no tam dwieście do trzystu obrotów mniej na siedem dziewiątce, aniżeli na siedem ósemce. Obu ciągnikom na pewno brakuje masy, zarówno jednemu, jak i drugiemu. Zdarzało się, że siedem ósemka jakby sprawiała wrażenie, że już jej brakuje mocy, jeżdżąc na tym zakresie B. Natomiast gdy się zredukowało na, na niższy półbieg, na B jeden, B dwa, no to, to jakby tej mocy już nie brakowało, natomiast brakowało uciągu. No tego tak nie mogliśmy realnie sprawdzić, no bo warunki są jakie są, jest dosyć wilgotno, więc zawsze ten poślizg kół będzie zdecydowanie większy, aniżeli w warunkach, w jakich pracowaliśmy siedem ósemką. Jednak no te odczucia są na pewno bardzo na plus. I tak jak wspomniałem, wydaje mi się, że to większa zasługa przekładni aniżeli silnika, chociaż na pewno silnik też jak najbardziej na plus. Z takich jeszcze ciekawostek, moim zdaniem siedem dziewiątka ma lepszy, lepszy, to znaczy mniejszy promień skrętu od siedem ósemki. Być może to jest tylko kwestia przestawienia tam gdzieś na ogranicznikach jeszcze. Co jeszcze? Tu bardziej słychać przekładnię w kabinie. No nie jest to może takie wycie jak z New Hollanda, jak się niektórzy tam nabijają. Natomiast tu zdecydowanie bardziej słychać silnik, nie? Tutaj jakby nie słyszymy przekładni, a tu tą przekładnię słychać. Nie jest to, mówię, jakieś tam bardzo głośne wycie, natomiast jest to, no jest to wycie po prostu, no, no tyle. No i inaczej się tego, mi się wydaje, że inaczej się tego nie da określić. Tak po prostu ta przekładnia brzmi, tak ją słychać w kabinie. Tutaj praktycznie sam dźwięk silnika. Przyjemność z jazdy jest na pewno, jeżeli chodzi o walory słuchowe, dużo większa tym ciągnikiem. Coś to chciałem wam jeszcze wspomnieć. No tu mamy klimatronik, elektrozawory. Elektrozawory bardzo na plus, natomiast przy przyczepach ja zawsze miałem taki zwyczaj, jak tutaj mamy wajchy, że opuszczam przyczepę na tym tak zwanym wolnym, ja to tak nazywam, wolny spływ, nie wiem czy to tak jest, że pchamy dźwignię na sam przód i przyczepa, skrzynia pod własnym ciężarem sobie opada. No tu jednak musimy wyzwolić to przy użyciu, te opadanie przy użyciu hydrauliki. To takie różnice jeszcze są. No siedzenie na, na duży plus, to tak jak wspomniałem. Wiadomo, tam nie będę się nad takimi rzeczami jak oświetlenie tutaj rozdrabniał, no bo to oświetlenie po prostu trzeba zmienić, o tym wspominałem. Z takich rzeczy, które mi się rzucają od razu w oczy, to to, że u mnie układ kierowniczy, a to w siódemkach tych właśnie amerykańskich, tej serii Waterloo jest dość często spotykaną historią, czyli no luzy tutaj na tej kolumnie kierownicy, gdzie się ją ustawia, góra, dół i tak dalej. No w tej siedem ósemce jest wszystko sztywne, no tutaj to ma delikatne luzy. Kurde, dwanaście tysięcy godzin to jest pięć tysięcy więcej niż my mamy tu, czy tam cztery i pół tysiąca, no, będąc bardziej precyzyjnym, więc wiadomo, że to będzie bardziej wyrobione, ale ogólnie w środku ciągnik i tak jest bardzo zadbany, tu już do takich rzeczy mniej technicznych przechodząc. No i widzicie mocowanie tuza, tu mamy tego Lafarge'a, czy jakoś tak, taki delikatniejszy się wydaje. No tu mamy Sautera i to mocowanie tuza idzie aż, aż tak tutaj daleko pod ciągnik. No ma to na pewno swoje plusy, jak i minusy, to jak, jak wszystko. Mm.
To w sumie chyba tyle z tych różnic, także na pewno nie ma... O, tego nie powiedziałem. Nie czuć różnicy w mocy. I wynikać to może z kilku kwestii. Po pierwsze, nasza siedem ósemka jest po prostu podkręcona i ma w chwili obecnej, ja nie pamiętam dokładnie, dwieście dwadzieścia czy dwieście trzydzieści koni, ale coś w tych granicach. Ten fabrycznie siedem dziewięć ma dwieście trzydzieści koni, o ile dobrze pamiętam. Można z niego zrobić z dwieście sześćdziesiąt, dwieście czterdzieści, yy, no tam dwadzieścia trzydzieści koni dołożyć, już tutaj sobie ten temat też przegadywałem, natomiast jakichś fajerwerków z tego silnika, po tym co dostałem informację od chłopaków z Agrotronika, no tu jakiś tam nie wiadomo czego nie będzie i przed, przed podkręceniem zalecają sprawdzenie wtrysków, bo jeżeli coś jest nie tak, no to można sobie kuku narobić. Natomiast ja na chwilę obecną będę się wstrzymywał z podkręcaniem, zobaczymy jak to będzie wiosną szła robota. Chciałbym na początek ciągnik dociążyć. Wydaje mi się, że tu są braki największe, najbardziej odczuwalne przy tej przekładni i tej pojemności silnika, zapasie momentu obrotowego i ewentualnej możliwości podkręcenia go. Jakby no najważniejszą kwestią jest do, do obciążenia. Jeżeli on nie będzie odpowiednio obciążony, no to nic nam po tych kolejnych trzydziestu koniach, skoro nie będzie to miało przełożenia na, na uciąg. Tak więc ja bym chciał od tego zacząć, a później zobaczymy, niewykluczone, że, że go podkręcimy, chociaż tak jak wspomniałem, fajerwerków tutaj nie będzie, bo wiem z tego, co mi chłopaki mówili, no tak właśnie mówię, dwadzieścia trzydzieści koni, około stu, może stu pięćdziesięciu newtonometrów. Dużo, niedużo, na pewno na plus by to było. Tak jak wspomniałem, tu już my to mamy te dwieście, tam nie wiem, dwadzieścia trzydzieści, więc odczuć, jeżeli chodzi o moc, ja nie mam. Nie ma, nie ma czegoś takiego, że wsi-, wsiadłem do siedem dziewiątki i powiedziałem, o kurde, tutaj czuć, czuć te konie. Nie, absolutnie. Jakby to nie znaczy, że nie czuć tej mocy, że on ma te konie, natomiast nie ma różnicy między nimi. Po prostu ja tej różnicy nie widzę. I tyle. I, yy, no i tu nad tym chyba się nie ma więcej co... Yy, nie, nie ma co więcej rozprawiać, tak po prostu, takie są moje po prostu odczucia w tym temacie. Przed chwilą chciałem coś jeszcze wam powiedzieć, ale kurde, uciekło mi. E, czekajcie. No nie wiem. Bo coś chciałem jeszcze właśnie, tu mówiłem sobie i a w głowie już, już mi przeszła myśl, żeby coś jeszcze wam wspomnieć. No w duszy. E, także jeżeli chodzi właśnie o tą moc, no to, to bardzo, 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 bardzo zbliżona. Ja tych różnic nie zauważyłem. Uważam, że oba ciągniki e, no są mocne, tylko w obu przypadkach brakuje, powtórzę się kolejny raz, uciągu, brakuje, brakuje jeszcze tej masy. Niby ciągniki wydają się duże, a jednak e, no mają braki pod tym względem i to sobie trzeba jasno powiedzieć.
I to w sumie tyle tak z tych takich pierwszych, pierwszych rzeczy, które, które mi przychodzą do głowy, z tych pierwszych odczuć. Podnośnik w jednym i w drugim pracuje bardzo dobrze, tak samo. Hmm, takich tam różnic, różnic innych, które by mi się rzucały mocno, nie zauważyłem. Co ciekawe, o, to chciałem powiedzieć. Tu rozmawiałem z takim, z moim kolegą, z Kamilem, tak się pytał o odczucia i tak dalej. Ja mówię, wiesz co? Mówię, no jak wsiadłem w tą siedem dziewiątkę, pomimo tego, że ta przekładnia jest inna, trochę tu się różni tym podłokietnikiem i tak dalej, no to wsiadłem jak do ciągnika, którego znam bardzo dobrze. No może to przez to, że mamy tą siedem ósemkę, natomiast tak mówię, tutaj dużą różnicę robi jednak skrzynia, trzeba uważać z pedałem gazu, gwałtowne od, odda, od, odpuszczenie pedału gazu powoduje dosyć mocne hamowanie silnikiem, hamowanie skrzynią, no na to trzeba uważać, bo to nie jest nic dobrego, od hamowania są hamulce, gdzie w siedem ósemce puszczamy gaz, no to wiadomo, jest po prostu hamowanie gdzieś tam silnikiem i to idzie powiedzmy dosyć stopniowo, a tutaj to jest takie bardziej odczuwalne i tak jak na przykład tu odpuścimy gaz, to ciągnik, nawet jadąc, nie wiem, załóżmy pięć na godzinę, tak jak dzisiaj ja przez, przez, przejeżdżałem sobie przez A D M, tu odpuszczam gazu i ten ciągnik się tam przy tych pięciu na godzinę pomalutku, bo pomalutku toczy. Tu jak jadę pięć na godzinę, odpuszczę gaz, od razu staję. Nie? To są takie różnice i wracając do tego, co mówiłem, ym, jak jeździłem R-ką, tą siedem R-ką, to pierwsze, pierwsza godzina, pierwsze dwie godziny powodowały we mnie irytację. Tego, że tak nie potrafiłem w tej skrzyni się odnaleźć do końca. Trochę irytowało mnie, jak ten ciągnik pracuje. No takie wiecie, człowiek jak jest przyzwyczajony do swojego ciągnika, wsiądzie w inny, no to, to, to pewne rzeczy mu nie pasują. W tego wsiadłem i od razu tak jak u siebie, tak jakbym w tym ciągniku siedział, nie? I tak właśnie kolega mi mówi, no to jest dosyć istotne, że, że wsiadasz do, do ciągnika i, i po prostu ci się podoba jazda w nim. Później oczywiście jak jeździłem R-ką, to mi się też podobało, no bo człowiek już wyczuł, jak to powinno pracować i tak dalej. Coś tam sobie przestawił, ustawił i wtedy ten ciągnik chodził jak należy. Natomiast no tutaj możliwości ustawienia też mamy dużo dzięki tym wszystkim opcjom tej skrzyni I V T, o ile dobrze pamiętam, tak, tak zwanego tego autopowera. Jest tam dużo tych takich bajerków fajnych, a mimo wszystko do ciągnika się wsiada i się jeździ tak, jakby się nim jeździło naprawdę długo. I to takie pozytywne odczucia, no wiecie, irytuje nieraz jest tak, że coś kupimy i tak człowiek z początku się irytuje na pewne rzeczy, a tutaj było tak, że po prostu wsiadłem i, i byłem zadowolony, już od razu czerpałem przyjemność, przyjemność z jazdy. No i to w sumie będzie na tyle. Trzymajcie się. Cześć.